Hej, witam wszystkich na kanale Furry Fandom. A to, zgodnie z zapowiedzią, jest pierwszy odcinek serii na temat rozmnażania się tasiemców.
I'm a banana, I'm a banana.
<laughs> To jest żart na prima aprilis. Jak nie, to potnę się ziemniakiem. A ja schabowym. A ja sałatą. A ja powietrzem. Ja parówką. Potnę cię mąką. A ja chipsem. A ja budyniem. Polecam dżem. Potnijmy się wszyscy własnymi mózgami. Jeśli możecie, bo ja takowego nie posiadam. Ja się potnę żelkami. Potnę się wodą. A ja twoją starą. <laughs> Polecam na ten cel masło z włosów. A ja sokiem. Tak, łączmy się wszyscy. Ja kecupem, bardzo ostry. A ja łyżką. Ja potnę się pralką. Kto z 2020 roku? Niestety możecie już przystąpić do cięcia, ponieważ to nie był żaden żart na prima aprilis. Seria na temat rozmnażania się tasiemców zaczyna się w tym momencie. Okej, czyli generalnie wygląda to tak, że tasiemiec wydala fragment siebie, w którym znajdują się jajeczka. Następnie ten fragment, być może, a być może nie, zostaje zjedzony przez świnię lub inne zwierzę hodowlane. Następnie larwa tasiemca przebija się z układu pokarmowego zwierzęcia do mięśni, gdzie się osadza i pozostaje tam przez jakiś czas, aż mięsień nie trafi na stół i nie zostanie zjedzony przez człowieka. W wyniku tego larwa trafia ostatecznie tam, gdzie chciała trafić, czyli do naszego układu pokarmowego, gdzie się dalej rozwija. To tyle. Dziękuję, to była wspaniała seria. Niestety wyczerpaliśmy już cały temat, dlatego jestem zmuszony ją zakończyć. Chyba będę zmuszony powrócić do moich starych treści. Znalazłem pewien temat zastępczy. Oczywiście nie jest on aż tak fascynujący jak rozmnażanie się tasiemców, ale myślę, że wielu osobom zwróci uwagę na pewne ważne rzeczy. Dawno temu pewna osoba poprosiła, abym zrobił film na temat Pepsi. Było to już trochę dawno temu, co jakiś czas ta osoba się upominała. Naprawdę to było niepotrzebne, bo ja jestem porządna firma. Jeżeli mówię, że coś zrobię, to to zrobię. Nie trzeba mi przypominać co pół roku. Teraz jest idealny czas, by mówić o Pepsi, ponieważ ta właśnie firma wypuściła pewną reklamę. Powiedzmy, że ta reklama nie miała zbyt pozytywnego odzewu. Był tutaj dość negatywny feedback, czy też jak mówią w słowniku surreaktoriańskim, infowrót. Reklama przedstawiała masę ludzi, którzy głosili hasła pojednania i pokoju. Była tam taka scena kulminacyjna, która według wielu, mimo iż była sceną kulminacyjną, nie była cool. Wystąpiła tutaj pewna hiperbolizacja rzeczywistości oraz przesadyzm zahaczający wręcz o sadyzm. Pewna osoba podaje policjantowi puszkę Pepsi i kiedy ten policjant otwiera puszkę i pije, ludzie uczestniczący w proteście odbierają to jako formę Pojednania. Teraz policja jest po naszej stronie. Pora obalić obecny rząd. Ja rozumiem, że Trump jest pod wpływem Akumy, ale z pewnych powodów wielu osobom nie podobała się ta reklama i robili o tym filmy. Ja w tym filmie chciałbym zwrócić uwagę na to, na co wiele osób nie zwróciło uwagi. Bardzo wiele przekazów podprogowych przewijających się przez całą reklamę. Zacznijmy od samej puszki, która została przekazana policjantowi. Czym jest puszka? Więzienie. Więzienie to puszka. Puszka to również po rosyjsku armata. Jest taki ruski poeta Puszkin. Jego nazwisko nie pochodzi od małych puszkowanych opakowań, pochodzi od armaty. Lecz co ważniejsze, napis Pepsi postawiony do góry nogami daje nam is dead. Jest martwy. Czy to przypadek? No raczej. Ale nie jest przypadkiem inna rzecz. W nazwie Pepsi dwa razy pojawia się litera P. P, P. Co może oznaczać PP? Czyżby pole podstawy? Podstawy czego? Czyżby ich planu? Nie jest chyba tajemnicą, że w całej reklamie swoje wredne kopyta maczał Mort Bob Kanciastostopy. Szkaradna fuzja powstała z połączenia SpongeBoba i Morta. Istota ta stara się użyć mocy stopy, aby pokonać siły ciastka. Jeszcze nie mają dość mocy, aby wprowadzić w życie swój plan. Ale siła stopy stopniowo zamierza stopić morale ciastków. Siła stopy? We must stop it. Ale wracając do tematu, w słowie Pepsi znajduje się jeszcze jedna wskazówka. Czy nie zastanawialiście się nad tym, że to psi w Pepsi może tak naprawdę być związane ze słowem
Psychiczny?
Psychologia od greckiego psyche, czyli dusza. Czyżby Pepsi zamierzała mieszać w naszej psychice? Chcą zamienić naszą psychikę w pepsichikę. Dlatego nasza psychika musi być mocna. Możemy ją ćwiczyć. Być może telekineza to trochę za duży hardcore, więc nie radziłbym od niej zaczynać, ale zawsze możesz ćwiczyć na światłach sygnalizacji świetlnej. W każdym razie podchodzisz do świateł i starasz się siłą woli zmienić je, zmienić z czerwonego na zielone, z zielonego na czerwone, albo nawet zatrzymać światło na żółtym. Fakt, że pewnie tym samym trochę utrudnisz życie pieszym i samochodom, ale na wojnie dochodzi do poświęceń. Pamiętam czasy, kiedy sam po raz pierwszy ćwiczyłem moje moce parapsychiczne i po raz pierwszy udało mi się siłą woli zmienić sygnalizację świetlną.
Stary, widziałeś? Mam psychiczne moce. Ale faza! W każdym razie nie pozwólcie zmienić waszej psychiki w pepsychikę. Dokładnie tego chce Mordbob. Istnieje jeszcze jeden przekaz podprogowy ukryty w nazwie Pepsi, ponieważ kto właściwie powiedział, że to się wymawia Pepsi? A może mówi się Pepsi. Psi, tak jak psi kawka. Ale być może też psi od słowa pies. Być może zastanawialiście się, czemu w języku polskim mówimy ten pies, ale te psy. Czemu nie piesy? Czemu jest ze mną pies, ale widzę tego psa, a nie piesa?
Dawno, dawno temu w języku staropolskim występowały tak zwane jery. Jery były to półsamogłoski. Różniły się one od normalnych samogłosek mniejszym stopniem rozwarcia narządów mowy. Istniejące w tym czasie jery oraz samogłoski, takie jakie znamy dzisiaj, tak zwane samogłoski pełne, istniały obok siebie. Podczas gdy istniało wiele różnych samogłosek pełnych, takich które znamy dzisiaj, istniały tylko dwa rodzaje jerów: jer twardy i jer miękki. Pierwotnie wyraz pies składał się z dwóch sylab. Spółgłoski P, miękkiego jeru, spółgłoski S i twardego jeru. Z czasem jery w języku polskim zaczęły zanikać. Niektóre z nich zaniknęły całkowicie, inne z kolei przekształciły się w pełne samogłoski. Tymczasem normalne samogłoski jak A, E, O, U, I nie zanikały, a co najwyżej zmieniały się w inne samogłoski. Ale wracając do jerów, jeżeli jer znajdował się na końcu wyrazu, zawsze zanikał. Była to tak zwana słaba pozycja. Z kolei jer, który znajdował się przed jerem w słabej pozycji, był w mocnej pozycji. Co znaczyło, że nie zanikał, tylko przechodził w pełną samogłoskę. Tak więc jeżeli wyraz pies wyglądał P, jer, S, jer, to jak wiemy, jer na końcu był słaby, czyli zanikał. A jak właśnie powiedzieliśmy, jer, który znajdował się przed słabym jerem, był mocny, co znaczy, że nie zanikał i przechodził w pełną samogłoskę. W ten sposób powstało słowo pies. Jednakże już na przykład w formie dopełniaczowej kogo, czego, psa, na końcu wyrazu pojawiała się samogłoska a, gdyż było to typowe dla języków słowiańskich. Samogłoska a zastępowała w tym momencie jer po spółgłosce s. A jedną z zasad zaniku jeru było to, że jer zanikał, jeżeli znajdował się przed pełną samogłoską. Stąd pojawiała się forma psa, mimo że w formie mianownikowej było pies. Jeśli chcecie o tym więcej poczytać, linki będą w opisie.
Być może zastanawiacie się, co też ten cały segment tego filmiku miał wspólnego z Mordbobem i Pepsi. Sam chciałbym wiedzieć. W każdym razie mam nadzieję, że teraz już jest dla was dość jasne, co macie robić. Tak jak zazwyczaj większość informacji przekazałem wam telepatycznie, być może nie zdajecie sobie z tego sprawy, ale są one już zakodowane w waszej podświadomości. Bądźcie silni, pamiętajcie, że ciastko jest potężniejsze od stopy, ponieważ ciastko jest wszystkim, a stopy to mogą być co najwyżej stopy metali. Pozdrawiam Shadmel, która w chwili nagrywania tego leży w szpitalu po zabiegu, więc wszyscy życzmy jej powrotu do pełni sił. Oraz pozdrawiam Patrycję, która była zarzuciła pomysł na odcinek o Pepsi. Pozdrawiam też całą jej klasę.
Na koniec jeszcze jedna taka ważna kwestia. Pepsi czy cola, pytacie? Sok z kaktusa. Ale faza!